Witam serdecznie, drogie baranki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was. Poczekajcie, przysunę się. Ła, to ciężkie, bo to marmur. Przysunę się z tym do czytania. Lecimy. Co też dla naszych baranków. Trochę się stęskniłam za Wami, ale jest tak gorąco. Powiem szczerze, że nie idzie tutaj się w ogóle wziąć się za czytaniem. Na słońcu patrzyłam, 52 stopnie mam. Brawo. A w cieniu ponad 30 prawdopodobnie i to dobrze ponad 30, pewnie ze 36,5. A powiem szczerze, no nie idzie wyjść na dwór. Troszeczkę jestem śnięta, ale to proszę o wybaczenie. Lecimy, drogie baranki. Co dla Was na kolejny tydzień? Co karty przygotowały dla barana? <clears throat> Zaraz to zobaczymy, baranki. Szanse w miłości, jakieś odblokowanie czegoś po jakimś zastoju. Tutaj jest jakaś szansa w miłości, szansa w związkach, szansa do spotkań, szansa realizacji, czekanie na coś, tak? Ale tak ogólnie macie bardzo fajne karty. Mamy tutaj początek tygodnia, tak jakby czekacie na coś, są to wiadomości bardzo, tak jakby są to wiadomości bardzo emocjonalne, tak? Wiadomości związane z uczuciami, z emocjami, ale takimi ciepłymi, tak jest, to czekacie na jakieś odpowiedzi. Tu są zdecydowanie odpowiedzi, natomiast powiem tak, w połowie tygodnia myślę, że dostaniecie te odpowiedzi. To, na co czekacie, przyjdzie do Was. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowo-urzędowe, to powiem tak, tak jakby wejście, cofnijcie się o 7 lat do tyłu, bardzo podobna energia, 7 lat, 7 miesięcy, nie sądzę, że 7 tygodni, ale 7 lat lub 7 miesięcy. I tutaj tak jakby będzie powtórka z rozrywki, czyli to Państwa tutaj, moi drodzy, czeka. Natomiast jeżeli bym miała powiedzieć sprawy urzędowe w szczególności, ale myślę, że nie ma tutaj nic złego, bo tu się pokazuje dom szczęśliwy, dom spokojny. Tutaj idą jakieś takie powolne emocje, tylko tak jakby baran w siebie zwątpił w jakiejś kwestii, w jakiejś materii, ale jednocześnie barana pcha do czegoś nowego, do czegoś nowego, do jakiejś szansy, do wykorzystania tej szansy. Ale baran się tak jakby wstrzymuje przed czymś, tylko przed czym, nie wiem, moi drodzy, bo tutaj jest tak, tu jest ciąża, tu jest związek, tu jest praca, tu jest zmiana, tu są jakieś papiery urzędowe, tu są papiery sądowe, papiery urzędowe i odnośnie tutaj może chodzić zarówno i pracy, tutaj chodzi o każdą dziedzinę życia, moi drodzy, bo to jest tak jakby chcę i nie wiem, czy nie mogę, czy tak jakby jest dobre podłoże, ale ja coś muszę zmienić, gdzieś muszę do czegoś nowego pójść, coś musi się zadziać.
Powiem tak, przychodzą dobre wiadomości, powiem, wydaje mi się, że przychodzą dobre wiadomości z urzędów dla Was, drogie barany, bo tu się pokazują papiery urzędowe, czyli to, co włożyłyście, tak jakby możecie dalej pracować, jeżeli umowy to przedłużone, coś, co uległo, ogólnie coś, co ulegało zawieszeniu, czyli tak jakby było w niebycie, w tym tygodniu ma wielką szansę na rozstrzygnięcie. Dom spokojny, dom wesoły, czyli tutaj się, moi drodzy, zaczyna coś dobrego dziać. Natomiast powiem tak, tutaj widzę barany, które mają problem z dzieciaczkiem. I tutaj jest tak jakby namawianie dziecko na coś, żeby coś zawiesiło, żeby do czegoś nie szło, albo nie wchodziło w jakiś związek, albo nie wchodziło w jakieś układy, albo nie wchodziło w coś, tak, coś, co jest dla niego bardzo toksyczne, coś, co jest tak jakby dla niego bardzo takie niszczące dla tego dzieciaczka, bo tu się pokazuje, to nie musi być mały dzieciaczek, bo to może być dorosły, ale pokazuje się, że być może osóbka skorzysta z tej szansy, którą jej dajecie, bo tu jest pokazana szansa. Natomiast powiem tak, dużo miłości, drogie baranki, na ten tydzień, dużo miłości, dużo takich ciepłych energii. Mało tego, tutaj jest jakieś spotkania, tu są jakieś miłosne, energetyczne spotkania, czyli nie jest, moi drodzy, źle, bo tu się pokazuje dziesiątka kielichów, rycerz kielichów, dwójka kielichów, jest zakochanie, jest szansa na związek, czyli macie wielkie szanse na to, żeby ze swoimi emocjami wyjść, żeby się połączyć z drugą połóweczką. Moi drodzy, jeżeli chodzi o zdrówko, tutaj coś dla domu jest, tutaj jest tak jakby, to są piękne karty, ale pokazuje mi się, że dla domu, nie dla was jako dla was bym powiedziała, tylko będzie chodziło, jakaś dziesiątka mieczy jest tutaj w tych uczuciach i to jest pod spodem. Mimo że to są piękne karty, to aż mi krzyczy w głowie, żebym wam powiedziała, że szczególnie w tych uczuciach, i to nie chodzi o was, tylko chodzi o kogoś z członków rodziny, o kogoś, z kim jesteście zaprzyjaźnieni, tak, bo tu są emocje patrzenia na kogoś, tak, patrzenia na kogoś, doradzenia komuś, tak jakby nie wchodź w to, nie rób tego, nie, mimo że to ma piękną zapowiedź, to może się zakończyć tak naprawdę, <clears throat> przepraszam, czystą drogą, czymś, co tak, czymś, co nie do końca będzie tą osobę satysfakcjonowało, a wy tak jakbyście widziały to do przodu, moje drogie baranki. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że mamy tutaj kostkę, mamy tu kręgosłup lędźwiowy, ale mamy zawroty głowy, czyli czujemy się źle. Ogólnie jakieś choroby neurologiczne u Państwa tutaj widać. Poza tym, jeżeli panie, no to mamy tutaj drogi rodne, tak, czyli tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. Może być to pęcherz, może być to układ, ale bardziej drogi rodne, tak mi się tutaj pokazuje, moi drodzy. Poza tym dużo odwiedzin z przeszłości, dużo tak jakby lub spraw do załatwiania z przeszłości, tak, bo to są odwiedziny, nawrót spraw z przeszłości, dużo odwiedzin z przeszłości, ale wydaje mi się, że załatwicie to perfekt, bo tutaj są szanse, tu jest czysta droga, wiele baranów skorzysta z jakichś nowych szans, wiele baranów pójdzie po coś nowego, po coś pięknego tak naprawdę dla siebie, moi drodzy, czego Wam bardzo mocno życzę. Tyleż, kochani, na ten tydzień. Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście zapraszam. Nie wiem, czy są jeszcze miejsca, bo tam jest akurat jeszcze wesele doszło, tam gdzie będziemy w tym ziołowym zakątku. Zapraszam wszystkich tych, którzy chociaż odrobinkę gdzieś tam z tymi kartami mają do czynienia. Nie muszą być karty, to mogą być energie, to może być jasnowidzenie. Każda forma ezoteryki mile widziana u nas na ognichu. I oczywiście zapraszam, jest to takie niezobowiązujące, ja tego nie organizuję, my po prostu się tam spotykamy. Wiedźmuchy się spotykają, nie wiem, chyba będzie pan czy dwóch panów ma do nas tam jeszcze dołączyć, też takich wiedźmiaków, jak to się mówi, druidów. Jest to ziołowy zakątek, słuchajcie, to jest pomiędzy Bielskiem a Ostrowcem, bodajże, nie wiem, czy dobrze to kojarzę, ale tak mi się wydaje, nawet nie wiem, dopiero włożę, wbiję w nawigację, jak będę jechała za tydzień, ale tak jak mówię, zapraszamy serdecznie, zobaczcie, czy są miejsca, obok są zresztą jeszcze ośrodki, a ognicho zaczyna się o 18:00, także pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania, buziaczki, hej, pa.